Było coś kojącego w ciszy tej małej wsi na obrzeżach Podlasia. Codzienność płynęła tu swoim rytmem, bez pośpiechu, bez wielkich wydarzeń. Emma, 25-letnia kobieta, właśnie dlatego się tu osiedliła. Po latach życia w zatłoczonym mieście zapragnęła spokoju. Wynajęła niewielki domek tuż przy lesie, gdzie poranki pachniały sosną, a wieczory wypełniał śpiew świerszczy. Nie była jednak całkiem sama. Towarzyszył jej Rex, imponujący owczarek niemiecki o przenikliwych bursztynowych oczach. Adoptowała go rok temu z pobliskiego schroniska w Białymstoku. Od początku wydawał się inny niż pozostałe psy. Cichy, opanowany, jakby zawsze wiedział, co robić. Emma ceniła sobie tę jego dyscyplinę, choć czasem zastanawiała się, czy taki spokój u psa to na pewno coś normalnego. Ostatnimi tygodniami we wsi zaczęły krążyć niepokojące plotki. Ktoś mówił o próbach porwań, głównie kobiet, wracających samotnie do domu. Policja nie miała dowodów, a mieszkańcy szybko przestali o tym mówić głośno. Ale wieczorami, gdy wiatr poruszał gałęzie drzew, nawet najodważniejsi zamykali szczelnie drzwi. Tego dnia Emma wróciła później niż zwykle. Spacer z Rexem po leśnej ścieżce zawsze ją relaksował, ale tym razem czuła się nieswojo. Może to przez to, jak Rex nagle przystanął w pół kroku. Jego uszy się podniosły, mięśnie napięły, a wzrok utkwiony był gdzieś w mroku między drzewami. „Rex, co jest?” szepnęła, starając się nie brzmieć na przestraszoną. Pies nie odpowiedział, oczywiście, ale jego postawa mówiła wszystko. On coś wyczuł, coś, czego ona nie była w stanie dostrzec ani usłyszeć. Zdecydowała, że lepiej wrócić do domu szybciej niż zwykle. Gdy zbliżali się do furtki, Emma poczuła, jak serce bije jej szybciej. Zanim zdążyła sięgnąć po klucz, z ciemności wyskoczyły dwie postacie. Maski na twarzach, szybkie ruchy, wszystko działo się błyskawicznie. Jeden chwycił ją za ramię, drugi próbował związać jej ręce. Emma nawet nie zdążyła krzyknąć, ale zanim napastnicy zdążyli cokolwiek zrobić, Rex ruszył. Nie było w tym chaosu typowego dla psiego ataku. To były precyzyjne ruchy. Najpierw powalił tego z lewej strony, celując prosto w przedramię, zmuszając mężczyznę do wypuszczenia liny. Następnie odbił się, zwinnie unikając ciosu drugiego napastnika i uderzył go w kolano z taką siłą, że ten padł na ziemię. Emma patrzyła oszołomiona. Rex nie szczekał, nie warczał, działał jak żołnierz. Każdy ruch był przemyślany, jakby dokładnie wiedział, co robić, by obezwładnić, ale nie zabić. Napastnicy, zaskoczeni, zaczęli się wycofywać. Jeden z nich kulejąc, drugi trzymając się za zakrwawione ramię. Wymienili między sobą krótkie spojrzenie i rzucili się do ucieczki w stronę lasu.
Emma stała jak wryta. Rex podszedł do niej spokojnym krokiem, jakby nic się nie stało. Jego oddech był równy, ogon uniesiony, oczy czujne, ale spokojne. Pies nie wyglądał na rozdrażnionego, wyglądał, jakby właśnie zakończył rutynowe zadanie. Co? Co ty właśnie zrobiłeś? Wyszeptała Emma, patrząc na swojego psa z zupełnie nowej perspektywy. Serce waliło jej jak oszalałe. Dopiero teraz poczuła, że drżą jej ręce. To nie był zwykły pies. To, co zobaczyła, nie mieściło się w żadnych ramach codzienności. W głowie zaczęły kłębić się pytania. Kim był Rex, zanim trafił do schroniska? I dlaczego zachowywał się tak, jakby całe życie przygotowywał się na ten moment? Cisza nocy znów zapadła nad wsią, ale dla Emmy nic już nie było takie jak wcześniej. Emma siedziała na kanapie, wpatrując się w Rexa, który leżał u jej stóp, jakby nic się nie wydarzyło. W domu panowała cisza, przerywana tylko tykaniem starego zegara na ścianie. Ręce wciąż jej drżały, choć od ataku minęło już kilkanaście minut. Kim ty jesteś, Rex? Wyszeptała, nie oczekując odpowiedzi. Pies uniósł głowę, spojrzał na nią spokojnie, jakby rozumiał więcej niż powinien. Emma wzięła głęboki oddech, próbując zebrać myśli. Sceny sprzed chwili wciąż przewijały się w jej głowie jak urwany film. Precyzyjne ruchy Rexa, jego zimna kalkulacja, brak strachu. Zamknęła oczy i nagle zaczęła przypominać sobie drobne rzeczy, które przez ostatni rok ignorowała. Pierwszy raz było wtedy, gdy sąsiad odpalił fajerwerki na Nowy Rok. Rex nie zareagował jak inne psy, nie wpadł w panikę, nie szczekał. Zamiast tego wstał, ustawił się przodem do drzwi i nasłuchiwał, jakby oceniając zagrożenie. Albo ten moment, gdy przypadkiem powiedziała „siad” innym tonem niż zwykle, a Rex wykonał coś więcej. Usiadł, ale jednocześnie rozejrzał się po pokoju, jakby czekał na kolejne polecenia. I jeszcze te noce, kiedy budziła się i widziała, jak Rex obchodzi dom, sprawdzając każdy kąt. Wtedy myślała, że to zwykłe psie nawyki. Teraz zaczynało to wszystko układać się w całość. Emma poczuła, jak ściska ją w żołądku. Jej wierny towarzysz nie był zwykłym psem, był kimś, czymś więcej. Rex podniósł się powoli i podszedł bliżej. Położył łeb na jej kolanach, jakby chciał powiedzieć: jestem tutaj, nic ci nie grozi. Emma pogładziła go po miękkiej sierści, czując, jak napięcie powoli z niej schodzi.
Powinnam była się domyślić, prawda? Mruknęła, patrząc mu w oczy. Ty jesteś żołnierzem. Brzmiało to absurdalnie, gdy wypowiedziała te słowa na głos, ale w głębi duszy wiedziała, że to prawda. Nikt jej nie musiał tego tłumaczyć. Widziała to dziś na własne oczy. Wstała i zaczęła nerwowo chodzić po pokoju. Rex obserwował ją uważnie, śledząc każdy ruch. Emma nagle poczuła potrzebę mówienia, nawet jeśli wiedziała, że pies jej nie odpowie. Kto cię tego nauczył? Zapytała cicho. Co przeszedłeś, zanim trafiłeś do mnie? Zatrzymała się przy oknie i spojrzała w ciemność, która otaczała jej dom. Wiedziała, że nie może zadzwonić na policję i powiedzieć: hej, mój pies właśnie obezwładnił dwóch typów. Kto by w to uwierzył? Odwróciła się i spojrzała na Rexa z nowym rodzajem szacunku. Już nie widziała w nim tylko wiernego towarzysza spacerów. Teraz był dla niej czymś więcej. Strażnikiem, który czuwał od pierwszego dnia, choć ona nie miała o tym pojęcia. Usiadła znów na kanapie. Rex, jakby wyczuwając jej emocje, położył się obok niej, blisko, z głową opartą o jej nogę. Emma poczuła dziwny spokój. Wiesz co, Rex? Zaczęła szeptem. Nie wiem, kim byłeś kiedyś, ale teraz jesteś moim bohaterem. Pies poruszył lekko ogonem, a Emma uśmiechnęła się przez łzy, które napłynęły jej do oczu. Wiedziała, że nie dostanie odpowiedzi, ale też nie potrzebowała jej. Między nimi była niema umowa, coś więcej niż zwykła relacja człowieka i psa. Tej nocy zasnęła z ręką opartą na ciepłym grzbiecie Rexa. Po raz pierwszy nie bała się ciemności za oknem. Wiedziała, że cokolwiek by się nie wydarzyło, nie jest już sama. Rex był nie tylko jej przyjacielem. Był żołnierzem, który znalazł nową misję – chronić ją za wszelką cenę. Poranek był cichy, zbyt cichy jak na to, co wydarzyło się poprzedniego wieczoru. Emma nie mogła zmrużyć oka. Cały czas rozmyślała o ataku i o tym, co teraz powinna zrobić. Rex siedział przy drzwiach, czujny jak zawsze, gotowy zareagować na każdy dźwięk. Nie było jednak złudzeń. Napastnicy nie odpuszczą tak łatwo. Gdy wyszła na ganek, zauważyła coś błyszczącego w trawie. Zbliżyła się ostrożnie, a Rex od razu podążył za nią. To był telefon. Musiał wypaść jednemu z tych mężczyzn podczas ucieczki. Emma podniosła urządzenie i przez chwilę zastanawiała się, czy w ogóle powinna je włączać.
W końcu ciekawość zwyciężyła. Telefon nie był zabezpieczony hasłem. Wystarczyło kilka kliknięć, by dotrzeć do wiadomości. To, co zobaczyła, zmroziło jej krew w żyłach. Cel: Emma Kowalska. Adres znany. Działajcie szybko. Jej imię i nazwisko. To nie był przypadek. Ktoś ją wybrał, ale dlaczego? Przecież nie była nikim ważnym. Zwyczajna dziewczyna z małej wsi. Z każdym kolejnym przeczytanym SMS-em czuła, jak narasta w niej strach. Wiadomości sugerowały, że to nie był pierwszy atak i że jeśli plan się nie powiedzie, wrócą. Emma spojrzała na Rexa. Pies jakby wyczuwał jej niepokój, patrząc na nią uważnie, gotowy na kolejne zagrożenie. Zrozumiała jedno. Musi być przygotowana. To już nie była kwestia przypadku. Ktoś ją śledził, ktoś ją chciał. A Rex był jedynym powodem, dla którego tej nocy wciąż była cała. W jej głowie pojawił się też inny niepokój. Skoro napastnicy krzyczeli komendy, na które Rex reagował, czy jego przeszłość nie była w jakiś sposób powiązana z tym, co się dzieje teraz? Wieczorem Emma postanowiła przyjrzeć się bliżej przeszłości Rexa. Wyciągnęła z szuflady starą teczkę z dokumentami adopcyjnymi. Nigdy wcześniej nie zwracała uwagi na szczegóły, ale teraz każdy wpis miał znaczenie. Wzrok zatrzymał się na jednej adnotacji. Oddany przez jednostkę wojskową. Brak szczegółowych danych. Serce jej zadrżało. To potwierdzało jej przypuszczenia. Rex był psem wojskowym. Ale dlaczego trafił do schroniska? I co ważniejsze, czy ktoś jeszcze o nim pamiętał? Nagle, jakby los chciał potwierdzić jej najgorsze obawy, usłyszała trzask gałęzi za oknem. Rex natychmiast poderwał się na równe nogi, stając w pozycji obronnej. Emma zerknęła przez zasłony. W mroku dostrzegła dwie sylwetki przemykające w stronę domu. Wracali. Zanim zdążyła cokolwiek zrobić, jeden z napastników wykrzyczał coś, co brzmiało jak wojskowa komenda. Stój! Zostań! Rex znieruchomiał. Emma poczuła, jak serce jej zamiera. Pies walczył z instynktem, jakby komenda wypowiedziana znajomym tonem zmuszała go do posłuszeństwa. Nie, Rex, nie słuchaj ich, wyszeptała drżącym głosem. Pies spojrzał na nią. W jego oczach toczyła się walka. Pomiędzy przeszłością a teraźniejszością. Napastnik, widząc reakcję Rexa, uśmiechnął się szyderczo i zrobił krok do przodu. Dobry pies, pamiętasz swojego dowódcę, co? Rzucił. Prowokacyjnie Emma zrozumiała. Rex nie tylko był psem wojskowym, on znał tych ludzi. Albo przynajmniej znał ich sposób działania, komendy, może nawet głos. Może kiedyś byli po tej samej stronie.
W tej chwili Rex warknął głęboko, jakby w jego głowie zapadła decyzja. Odwrócił wzrok od napastnika i spojrzał prosto na Emmę. Wybrał pies, ruszył do przodu, ignorując kolejne komendy, które miały go zatrzymać. Już nie był żołnierzem bez dowódcy. Miał nową panią i to ją zamierzał chronić. Emma poczuła, że mimo strachu nie jest już tylko ofiarą. Teraz wiedziała, że stawką w tej grze jest coś więcej niż jej życie. To była walka o wolność Rexa, o jego prawo do nowego początku. Noc była gęsta od napięcia. Emma siedziała przy zgaszonym świetle, nasłuchując każdego szmeru. Wiedziała, że wrócą, tym razem przygotowani. Rex krążył po domu, zatrzymując się co chwilę przy drzwiach i oknach. Nie było w nim strachu. Była tylko koncentracja. Gdy zegar wybił 2:00 w nocy, ciszę przerwał cichy stuk przy tylnych drzwiach. Emma spojrzała na Rexa, który natychmiast zajął pozycję przy framudze. Serce jej waliło, ale tym razem nie była sparaliżowana. Rex nauczył ją więcej, niż mogła przypuszczać. Drzwi uchyliły się powoli. Dwóch mężczyzn weszło do środka, pewnych siebie, przekonanych, że tym razem pójdzie łatwiej. Ale dom Emmy nie był już bezbronnym miejscem. Każdy krok napastników był przewidziany. Rex ruszył pierwszy. Nie frontalnym atakiem, lecz taktycznym manewrem. Skierował ich uwagę na siebie, dając Emmie czas. Dziewczyna zgodnie z planem przesunęła się w stronę szafki, gdzie ukryła gaz pieprzowy i telefon gotowy do wezwania pomocy. Jeden z napastników próbował ponownie użyć wojskowej komendy, ale Rex już nie reagował. Wybór został dokonany poprzedniej nocy. Teraz był tylko lojalnym obrońcą swojej nowej rodziny. Emma poczekała na odpowiedni moment. Gdy Rex powalił jednego z intruzów, drugi odwrócił się w panice. Wtedy Emma bez wahania użyła gazu. Mężczyzna krzyknął, zasłaniając oczy, a Rex dokończył dzieła. W ciągu kilku minut wszystko było skończone. Jeden z napastników leżał nieprzytomny, drugi wił się z bólu. Emma drżącymi dłońmi zadzwoniła na policję, podając adres i krótko opisując sytuację. Tym razem miała dowody. Kiedy radiowozy w końcu zjawiły się pod jej domem, Emma siedziała na schodach z Rexem u boku. Funkcjonariusze patrzyli z niedowierzaniem na obezwładnionych mężczyzn. „Jak pani to zrobiła?” Zapytał jeden z policjantów. Emma spojrzała na Rexa, który spokojnie obserwował całą sytuację. „Nie sama”, odpowiedziała cicho.
Miałam pomoc. Gdy wszystko ucichło, a sprawcy zostali zabrani, Emma wiedziała, że to nie koniec. Pytania o przeszłość Rexa wciąż nie dawały jej spokoju. Następnego dnia postanowiła działać. Skontaktowała się ze schroniskiem, z którego rok temu go adoptowała. Po kilku telefonach i prośbach udało się zdobyć więcej informacji. Rex rzeczywiście był psem wojskowym, służył w jednostce specjalnej. Po latach służby został wycofany. Nie dlatego, że był niezdolny, ale dlatego, że jego oddział przestał istnieć. Niektórych ludzi, którzy go szkolili, uznano później za powiązanych z nielegalnymi działaniami. Emma poczuła, jak układa się cała układanka. Ci, którzy ją zaatakowali, najprawdopodobniej znali Rexa z dawnych czasów. Może chcieli odzyskać psa, który był dla nich tylko narzędziem. Ale Rex nie był już własnością wojska ani ludzi z jego przeszłości. Wybrał nowe życie. Kilka dni później Emma znowu wyszła na spacer tą samą ścieżką, gdzie wszystko się zaczęło. Tym razem szła pewnym krokiem, a u jej boku kroczył Rex. Spokojny, czujny, ale z wyraźnym luzem, jakby w końcu zostawił swoją przeszłość za sobą. Patrząc na niego, Emma uśmiechnęła się lekko. „Wiesz co, Rex?” powiedziała, głaszcząc go po karku. „Może kiedyś byłeś żołnierzem, ale teraz jesteś moją rodziną.” Pies spojrzał na nią, a jego ogon poruszył się leniwie. Nie potrzebowała słów. Wiedziała, że rozumie więcej, niż ktokolwiek mógłby przypuszczać. Szli dalej, zostawiając za sobą nie tylko mroczne wspomnienia ostatnich dni, ale i całą historię, która ich połączyła. Już nie byli tylko dziewczyną i jej psem. Byli zespołem, dwojgiem ocalałych, których połączyło zaufanie i walka o nowe życie.